E, witam serdecznie, kolejny wykrywaczyk. E, tak samo oczywiście drugi Legend już, bo moim zdaniem są to wykrywacze idealne. E, tamty Legend dałem kuzynowi, bo też, też chce chodzić, więc, więc niech ma. Już prawie ściągłem. Popakowali to tak, że normalnie masakra. Dobra. Ściągnę se to. Ściągłem tą folię. Co mamy w środku? O, na odwrót. Muszę sobie przestawić. Dobra, co my tu mamy? O, folika. Czy M K? Nie wiem, co to takiego, ale na telefon. Będę sobie potem patrzył. Hmm. Czapka tej Legend. Już mam drugą. Jakby ktoś chciał kupić, to mogę sprzedać. Ale dość, no takiej innej, innej jakości jakaś. Chyba lepsza jak tamta. Chyba że mi się tylko wydaje. Hmm. Co? Mhm. Dzik. No, aha, bo tu zaś jeszcze trzyma. Ja tak chyba tego nie wyjmę. Dobra, powyciągam to, to, to nagram. Sprzęcik już wyjęty. Legendzik zaraz uruchomimy. Do tego słuchaweczki. Bez tego ani rusz. O. Folię dali gratis. Sprzyda się. I cewka. Y, troszkę jest różnica, bo z tamtą cewką, co miałem przedtem, tu pisało Nokta Makro, a teraz pisze samo Nokta i troszkę wizualnie jest jakby inna. Zobaczymy. Zmienili troszkę. A zaraz wam pokażę pinpointerka.
I kolejny, kolejny, kolejna paczuszka do, otwier- do otworzenia. Jest to pinpointer. Zaraz Wam pokażę, tego to otworzę. Pinpointerek z firmy X-Tech, G P Pointer. Powiem Wam, że miałem pinpointera z Garretta i z Deusa X P. I powiem Wam, że nie warto przepłacać. To jest moje zdanie tylko, bo osiągi, jeśli chodzi o te wykrywacze, to jest to samo. Zaraz Wam zademonstruję. Oczywiście do zestawu producent daje tak, kaburkę, sprężynkę, żeby nie zgubić. Fajną baterię daje, bo, baj, bo daje ultra alkaj, alkaiczna, dziewięciowoltowa. Instrukcja obsługi. Zaraz Wam pokażę, jak, jak działa. Fajny kolor. Zobaczmy. Tu już instrukcja czeka. Fajną... Legend zrobił fajną instrukcję. Powiem Wam. Jest co czytać. Dobra. I coś Wam zademonstruję. Proszę zobaczyć. Weźmy sobie. Nie ma tu nic. Podświetlenie jest wszystko. pięćdziesiąt złotych. Nie ma nic. Proszę zobaczyć. Nawet jeszcze więcej. Te takie same, taką samą, taką samą odległość miał, miał, miał Garrett. Za sześćset złotych. Proszę zobaczyć. I oczywiście jest trzysta sześćdziesiąt stopni. Po co przepłacać? pięćdziesiąt złotych. I jeszcze do tego pinpointerka, y, ten kto lubi w wodzie szukać, taki specjalny y, pokrowiec jakby, wodoszczelny. Super sprawa. I to producent daje gratis. Za pięćdziesiąt złotych. Dobra, widzimy się w terenie. Trzymajcie się, hej.